Halo, halo, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony PCD Gamer, a w dzisiejszym odcinku, tak jak prosiliście o drugą część waszych pytań zadanych do Amaxa, czyli twórcy Polish Car Driving, no to nagrywam, jest druga część, wybrałem 7 takich najciekawszych pytań, bo też nie chcę robić tego jakiejś wielkiej serii, bo to też nie o to chodzi, chodzi o takie bardziej lightowe pytania. To już też myślę, że ostatni odcinek z tej mini, mini serii, także rozsiądźcie się wygodnie. No i zaczynamy. Pierwsze pytanie zadane od Zapinama. Czy otworzycie interior w Rolmaszu w Sławnie? Najbardziej lajkowane to też było. Odpowiedź Amaxa na to pytanie. Możemy w następnej aktualizacji otworzyć. I jeżeli sobie teraz wejdziecie do gry na stację Rolmasz w Sławnie, jest już on otwarty, można wejść jednymi drzwiami, ale można wejść i można już tam sobie też roleplayować, także bardzo fajnie, 4 lata na tośmy czekali, <laughs> ale otworzyli, także w końcu mamy otwarty interior w Rolmaszu, jest to też kolejne miejsce do RP, także bardzo fajnie, a my przechodzimy do następnego pytania. Pytanie od samoloty 380, czy będzie opcja przelewu symbolicznych pieniędzy za na przykład podwózkę, pracę jako mechanik czy w barze? A odpowiedź Amaxa na to pytanie to tak, na Trello jest już to od kilku miesięcy w sekcji backlog. I dokładnie też to widziałem, już jest to na Trello. Myślę, że to też bardzo fajna opcja, bo wtedy będzie się fajnie właśnie opłacało pracować w jakimś barze, czy jako mechanik i jednak zarabiać jakieś tam grosze, niż tak naprawdę za darmo, więc jest już to będzie pewnie niedługo wprowadzone do gry, tylko musimy jeszcze pewnie troszkę poczekać. Trzecie pytanie, zadane od bardzo dużej ilości osób, czy planujecie zrobić funkcję odpalania silnika w autach? A odpowiedź Amaxa na to pytanie to tak, zostało to już jakiś czas temu potwierdzone, problemem jest jedynie nagranie dźwięków odpalania i gaszenia dla każdego typu silnika. No i też, no dokładnie, bo jednak silnik diesla jest inaczej odpalany, silnik hybrydy jest inaczej odpalany, silnik benzyny jest inaczej odpalany, a do takich nagrań trzeba mieć prawdziwe auto, więc też trzeba jakoś skołować właśnie samochód, a no nie każdy pewnie no, ma samochód, więc no też ciężko, ale będzie to pewnie dodane do gry, także bardzo fajnie, będzie można faktycznie na przykład iść na ZW i zostawić samochód razem z sobą na miejscu kierowcy i nie będzie tam uciekać paliwo. Także to też jest bardzo, bardzo fajne. Pytanie czwarte od Łukasza 723. Czy Tatra będzie miała job bonus, bo obecnie takiego tira nie licząc z eventu nie ma? I odpowiedź Max na to pytanie to, że nie, Tatra będzie miała osobny system zarobkowy, który będzie tak zbalansowany, aby nie wymagał job bonusu, ale zależy od preferencji gracza, czyli betoniarka i wywrotka zarobi mniej więcej tyle samo. No, czyli tutaj, no, tak jak Amax nam przedstawił, no, nie będzie tego job bonusu, tylko będzie to bardziej zbalansowane, te zarobki będą zbalansowane. Z takiego jeszcze bonusu mogę Wam powiedzieć, że Po tym wielkim update'cie 2.0 będzie też poprawiona w PCD ekonomia, że nie będziemy zarabiać tak dużo, więc bardzo też w sumie fajnie, bo jednak za dużo jest tych pieniędzy, jakby nie ma na co wydawać, a teraz będzie się zarabiać tak naprawdę mało, więc jeżeli ktoś planuje jeszcze coś zarobić, to polecam teraz, bo potem już tak łatwo nie będzie. Pytanie następne, piąte od Autobusowski z Szczecina. Czy będą różne kategorie na prawo jazdy? I odpowiedź Amaxa to na razie nie ma takich planów, ale niewykluczone jest w przyszłości dodanie egzaminu na kategorię C+E z racji na sporą ilość próśb w tym temacie. Wtedy bonus na ciężarówki zależałby od tego prawka zamiast od kategorii B. No ma to sens, no trzeba by było pewnie zrobić oddzielny plac manewrowy, oddzielne skrypty na to, także no to tę ciężarówkę, więc to też byłoby to, no jednak dużo z tym roboty, ale jeżeli właśnie tutaj Max mówi, jest to możliwe w przyszłości. Pytanie szóste, również od Autobusowskiego z Szczecina. Czy będzie kiedyś rozbudowa Smardzewa lub coś w tamtą stronę? A odpowiedź Amaxa na to pytanie to, że Smardzewo na pewno doczeka się reworka, ale co do przedłużenia mapy za miejscowość nie ma żadnych planów. No, plany na razie na rozbudowę mapy, no to właśnie jest Sycewice, a potem sam Słupsk. Na pewno pojawi się też, jak czytaliście na Trello, łącznik Słowino-Pątnowo, rozbudowa Darłowa z Darłówkiem do morza. Niewykluczone jest też powiększenie Sławna, jeśli chodzi o centrum, bo na przykład nie ma szpitala, więc to też jest bardzo niewykluczone. No i rework typu Malechowo na pewno. No i niewykluczone też jest, że pojawi się no takie drogi typu Karwice, rozszerzenie, Rzyszczewo, no coś takiego. Też nie jest to potwierdzone, tylko to takie moje bardziej, znaczy niektóre rzeczy są potwierdzone, Karwice nie są potwierdzone, ale raczej łącznik Słowino-Boleszewo jest potwierdzony, Sycewice, Słupsk, no to już tak naprawdę robią, rework Darłowa i rozbudowa do Darłówka też jest już potwierdzone. No i ten środek Sławna też już jest tam troszeczkę potwierdzony, coś tam udało mi się od niektórych administratorów dowiedzieć, także no i że jest to może planowane, także coś tego typu. No i siódme pytanie ode mnie, od niedostępnego, czy będą EP09, jeśli nie jesteście miłośnikami kolei, to jest taka lokomotywa. No i tutaj odpowiedź Maxa to, że aktualnie tabor zostanie taki, jaki jest po następnej aktualizacji, bo zostanie już pewnie dodane więcej lokomotyw i dodawanie nowych pojazdów szynowych i zbieranie do nich dźwięków zajmuje zdecydowanie zbyt dużo czasu. Jedynymi nowościami w kolei, które się pojawią kiedyś po aktualizacji 2.0 to EN57AL w malowaniu Polregio, ET41, czyli taka lokomotywa, jest to tak zwany jamnik, i EU07 z reflektorami TV, czyli takie właśnie lokomotywy.
Także to były wszystkie tutaj pytania do Amaxa i tak samo odpowiedzi. Czekamy na update 2.0, także dziękuję serdecznie wszystkim za oglądanie, zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. Dziękuję też za 3000, które no stosunkowo niedawno wbiły na kanał, teraz już jest 3034, także naprawdę dziękuję za ten przyrost subskrypcji. Widzimy się w następnym odcinku, myślę, że na weekend, bo wraca mi faktycznie powoli ta faza na nagrywanie inna na PCD, już przed tym update'em. Także do zobaczenia w następnym odcinku, cześć i czołem!